Zmiany personalne, zmiany w budżecie i przesunięcia finansowe. Po wakacyjnej przerwie obrady wznowił Sejmik Województwa Śląskiego. Istotnym punktem sesji było podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej z budżetu województwa na dofinansowanie kontynuacji budowy drogowej trasy średnicowej na odcinku Zabrze-Gliwice. Pomoc finansowa w wysokości prawie milion sześćset tysięcy złotych ma trafić do samorządów obu miast. To kropla w morzu potrzeb. Jak podkreślił marszałek Mirosław Sekuła, lukę w finansowaniu inwestycji, która jest efektem wzrostu kosztów, uda się załatać dzięki uruchomieniu kredytu finansowanego przez samorządy obu miast z przyszłych rat rezerwy subwencji ogólnej.
Udało się doprowadzić do podpisania listu intencyjnego D T S S A z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Bank Gospodarstwa Krajowego wyraził gotowość na udzielenie takiego kredytu w wysokości czterystu milionów złotych. W związku z tym minister transportu uznał, że jest to wystarczające zapewnienie przyszłego dokończenia finansowania drogowej trasy średnicowej, no i zwrócił się z odpowiednim wnioskiem, żeby uruchomić ratę kredytu E B I.
Ten ruch umożliwił nie tylko odblokowanie transzy kredytu z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, ale odzyskanie płynności finansowania inwestycji. W dalszej części sesji radni zdecydowali między innymi o przyznaniu dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków w kwocie pięciuset tysięcy złotych. Sejmik przyjął też uchwałę w sprawie podpisania listu intencyjnego dotyczącego współpracy między województwem śląskim i prowincją Południowy Kalimantan w Indonezji. Jej celem ma być zacieśnienie współpracy na rzecz rozwoju obu regionów. Sierpniowa sesja to także zmiany w składzie sejmiku. Miejsce radnego Pawła Kalety zajął Wojciech Zamorski. Po ostatnich zmianach sejmikowa arytmetyka przedstawia się interesująco. Koalicja zrównała się głosami z opozycją.
Kiedy Raś wyszedł z koalicji, mamy na sali równowagę. Radnych jest czterdziestu ośmiu, dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech. Nikt nie ma większości. Można tu liczyć tylko na nieobecność bądź, na, na, mówiąc dokładnie, na absencję.
Optymalnym rozwiązaniem jest, by w sejmiku miejsce arytmetyki zajęła pragmatyka. Liczą się dobre pomysły i konkretne uchwały.
Intencje radnego sejmiku, nie tylko mnie, ale myślę, że większości tych, którzy tutaj zasiadają, są jednakowe. Sprawianie na wszelkie możliwe sposoby, aby województwo śląskie było regionem przyjaznym dla człowieka, aby warto było tu żyć, uczyć się, pracować i wypoczywać.